Dobra, wszystko gotowe. O, nie zauważyłam was. Siema, z tej strony Oski i dzisiaj gramy Five Nights at Freddy's, oczywiście F NAF dwa, bo napisaliście w komentarzach, że robimy najtrudniejszą noc w FNAFie dwa. Ale czekajcie, najpierw stop. Jak? Jak e, powiedzieć, dawaj ten naj, daj, dawaj Oski ten najcięższy poziom, ale gdzie? Ale gdzie dać najcięższy poziom? We FNAFie trzy? We FNAFie dwa? We FNAFie jeden? Eee, no, no dobra. Eee, to ja nie będę taki głupi. I, i to jest druga, to jest chyba druga, eee, ten, druga najcięższa noc. I chciałbym, albo nie wiem jak to dokładnie powiedzieć, bo chciałem zrobić tą piątą noc, ale żebym już był uczciwy, to zrobię ten. Ale chociaż dam na średni, bo ekstremalny bym chciał zostawić na koniec, więc tyle. I zaczynamy gierkę. Uff, mam nadzieję, że jumpscare mi nie wyskoczy, bo jak, jak raz grałem tego, FNAFa, jeszcze nie miałem YouTube na kanale, to ja ten, e, robiłem najcięższy poziom właśnie we FNAFie. Ten, ten y, dziesięć dwadzieścia, ten ekstremalny robiłem. Coś tam idzie? Znaczy jak cicho, bo to jest takie cicha, cicha taka rozwalona, z tą gębą otwartą, to ten, to ona tak wyskakuje, więc musisz... I tak, musisz zrobić szybko. O Jezu. Ja zawsze zapominam o piosence. Ale na razie nikt nie idzie, więc plus na ekstremalny... No, tak myślałem, że idzie. No, dzień dobry! No bo oni przykro mi, że zdjęli ci maskę i dali to, to i po niego i ci rozwalili rękę i dali to, to i po niego. No, no sorry, ja z tym nic nie zrobię, ale widzisz, niestety. Ty masz swoje życie, ja mam swoje życie. No co, ale to jest, naj, to jest, to jest w tym plus, że widać czerwone oczy, więc, yy, yy, więc widać, kiedy on odejdzie, a kiedy nie odejdzie. Mm. O, Foxy, Foxy, Foxy. A, nie będziesz tutaj tak. Dobra. O, coś mi pikało, nie, czekajcie. Zaraz to zrobię. O kurde, jak się z... O kurde, o kurde, o nie no, teraz się głęboko zasrałem, bo niego taki... Zniknął?
Spadaj, dzieciaku. Tak się nagle zniknął, a nie ma mnie i później... Ha! Freddy. Freddy, no i zniknął kolejny. Znaczy on jest bardziej najstraszniejszy, jak on idzie. Patrzcie, jaki on ma... O kurde, zgubiłem się. No, on chce mi się ładować marionetka. Freddy jest najstraszniejszy, bo on zawsze jak idzie korytarzem, to z takimi drzwiczkami idzie. Jest taki, taki umięśniony idzie cały. No. Nienawidzę, jak mi się nie ładuje wtedy marionetka. Wtedy muszę tak stać w ruchu i nic nie robić kompletnie. No i jesteś. No, bo dzisiaj byłem. A to jest w ogóle? Założyłam maskę, dobra. O, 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 o. Freddy to zaraz wyjdzie. Bo już, już to, już to czuję. No, to szuka ten problem. O, wchodzi. Mm. Ale on jest taki duży, on jest, on jest taki duży, że on, on, on się w ogóle nie zmieści w anty... Znaczy, no, nieważne w sumie. On jest taki duży, on jest taki duży, że on prawie się nie zmieścił. No, jakby po prostu szedł, to by rozwalił całą tą łeb. Jest większy niż Toy Bonnie. No i, no, no i właśnie wykrakałem, właśnie idzie Toy Bonnie. <laughs> Właśnie idzie Toy Bonnie. E, mamy na niego przezwisko. No mówię właśnie, że Mangle może być w tej części. No Jezu, kochana Mangle. No, no Meg jest... No. O, no głupi papierek. Akurat teraz. Co nie ma trik? Nie ma, a właśnie myślałam, że już tej Bonnie. O dobra. O nie, o nie! O nie, nie, nie! Fro... No właśnie, on robi tak jak Toy Chica właśnie. O, idzie Mangle. O, ale, o, ale... No jeszcze się tak do mnie schyliło. O Jezu! Dawno nie grałam w FNAFa. Właśnie tu jest bardzo duża szansa, że to skanać. On wchodzi, mięśniak. O kurde, zlagowała mi kamera? Tak, zlagowała mi kamera. No włączaj. Nie mogę. Aha. Aha, zlagowało mi, dobra. A już się zastanawiam. Daj, ty Bonnie? Nie, ale już myślałam, że mi zlagowało i nie mogę nagrać odcinka.
No i jest nasz ukochany Fredzio. Mm, no, Bobas. Dobra. Kiedy on wejdzie w ogóle, to ja nie wiem. Ale chciałbym, żeby już weszedł. O kurde, Chica! No i, no i właśnie ja w tej nienawidzę, ona zawsze musi wyskoczyć w każdej chwili. No kiedy szósty? No i, no i, no i Meg, no jak inaczej. Nagle się wreszcie ta piąta noc. O, zatkało mnie. Teraz. No kiedy ta szósta, no włącz się. Dobra, włączyłem telewizor. Wygrałem średnią noc, ale sorry, bo chcę e, ten najcięższą noc chyba zostawić na ten, na później. Dobra, to ja już kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już niebawem. Eluwina!